Siemanko! Mówi do was TheErykos trzydzieści cztery. Dzisiaj jest ze mną Diellomagon i Azetor Endy. Niestety tylko Diellomagon jest na Skype'ie, bo tamten jeszcze nie ma mikra. I <laughs> jak widzicie, będziemy tak nagrywać sobie od czasu do czasu i idziemy na Blood Herba. Dobra. <laughs> Jejku, co za idioci.
Do tego questa potrzebna jest maczeta, więc lepiej to weźcie sobie, jeśli chcecie przejść tego questa.
To No i to jest ten przedmiot jest drogi na tym serwie, my, jakim my gramy i nie podam serwa, bo będziecie mnie chudzić.
No i jedynym problemem na tym questie będzie G S.
<laughs> Nie! Dobra. A ty w party nie jesteś, czekaj. O. Co ty tam piszesz? Daj follow albo coś. Idziemy, idziemy. Po drodze może wypernę ubiję. A nie, weź ty prowadź, bo już zapomniałem, jak się na to idzie.
Czekaj, to się szło tak, czekaj chwilkę.
Siedem.
Ubijamy wywernę?
Możemy iść po drodze.
To chodź.
On padnie. <laughs> A faktycznie, ty, ona jest odporna na jego różdżkę chyba. Nie wiem, nie pamiętam.
No trucizna jest odporna tylko.
No, na Terra Root, nie? Opie.
No i teraz sobie pójdziemy na wernę, która jest po drodze. Są dwie możliwości drogi na tego questa.
Co wy robicie?
Ty, ty tam to ubij, ja sobie tu poczekam.
<laughs> Ty tam to ubij, ja sobie tu poczekam. Chłopie! Pa ucieka, boi się, widzisz, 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 boi się. Wern talizman.
Wyłącz O.
O.
To idziemy.
Co, co on robi?
Chodź tu. Co za to?
Ustawiał hotcase'y. Zgadłem. A już wiem, jak się idzie do tego questa, dobra. Dun, dun, dun.
Hmm.
Gdzie to jest dziurka?
No tutaj mam zaznaczone na mapie. Ej, ma kto ma jakiegoś pota na manę? Jednego daj ktoś. No, fagaj się, daj to. Ale chopie gość, nie? No. A, nie musiałem rozkopać. Dobra, bijcie sobie to. Teraz szło się tędy chyba, nie? Na górę teraz?
Tak, na górę.
No, na górę, na górę. Tyn, tyn, tyn. No! Na górę tu, nie?
Tak.
A, pamiętam, dobra. O, pamiętam już tu. Tutaj już pamiętam.
No, nagrodą tego questa jest, jak sama nazwa wskazuje, Blood Herb warty na tym serwerze około dwanaście ka.
No, no. <laughs>
Znaczy ja go opyliłem za piętnaście ka.
Naprawdę to my pomagamy Bambusowi zrobić tego questa, bo my już robiliśmy, ale dobra. Nie?
No.
Ej, ja dobrze, dobrze idę, chopie?
Dobrze, dobrze. Widzisz? No, tak jak slimy teraz. Znaczy, ubity slim. No, znaczy, no.
Jaki ubit. O nie. O, nagrodą jest to, co tam jest, widzicie.
No właśnie, Blood Herb. Nagroda. Bardzo opłacalny quest, naprawdę.
No.
Nie ma żadnych bramek levelowych.
Tylko y, musicie dać radę ubić G S-a.
No, chyba że szybko jak tam spieprzycie, to jest. No, ale wątpię. Ja bym polecał robić tę questa od tak od trzydziestu levelu.
I tu trzeba użyć maczetę, której zapomniałem. Haha, żartuję. Hm.
Ja to wiedziałem, że, że nie zapomniałeś się.
Ej, nic się. Aha.
Chodź, ubijemy jeszcze Witcha. Może wydropi ten Bag of Appetite.
No, ten hełm, ty, kurde sobie.
Albo stufet, stufet dot.
Ten, ta czapka wydropi.
No. Ej, jakie ty masz skille na tym knajcie?
No nie.
Star Herb, serio?
Spaliła mnie.
Mnie też. Ej, ty bam, ty ten, y, ty masz te firebomby, ten, y, Azetoro, nie?
Co mam?
Nie, bo G jest na ogień jest wrażliwy. Chodź. Nie, ty nie!
Tak.
Gdzie ty idziesz? E. Znowu. Chłopie. Dobra, wracamy po przerwie, bo... Y, <laughs> no, padł mu, jak słychać, Skype. No, więc widzimy się po pauzie. Menopauza. Dobra, jesteśmy po pauzie, internet wrócił, więc idziemy dalej. Dodaj go do party. Dodaj go do party! Aha.
Bardzo was przepraszam za ten problem z internetem, ale już jest git.
Właśnie, co ty masz z tym internetem, chłopie? Cały czas się wywala. Dobra, jesteście gotowi.
To teraz najtrudniejsza część zadania.
To i... Oj, czekaj, idziemy.
Jest. Jest i on.
Pam, pam, pam. Lejcie go, lejcie go, lejcie go. E, co ty se tam uciekasz, chłopie? Ty go nawalaj. Zexori. No właśnie.
Kurde.
Ej, złaź na... Chłopie, e, bambus!
Jaki fukiarz!
Jaki fart, chłopie. Ale fart.
Jaki...
Dobra, nie, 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 nie. Chodźcie, chłopie, ja go wam zabiję, o. O, musiał jak zwykle wziąć, nie? Ale ty jesteś, chłopie, ułomny.
To.
Dobra, teraz go zabijamy, żeby mieć Blood Herba, chłopie, nie?
To. Nie no, masz.
Aha, spoko.
Geju.
Jesteś gej. Dobra, zabijamy bambusa, nie? Nie no, żartuję.
Prawie by padł.
No, red H P, nie? Ziomuś.
Fuksa miał.
Dobra, to <laughs> tak się kończy ten Blood Herb. W następnym odcinku, nie wiem, może pójdziemy sobie na szczury pod Thais albo coś, to wtedy będzie git, nie?
No.
Od razu uprzedzam, to była Diella propozycja tego. A ty co, nie wyjdziesz?
No to dziękujemy was za obejrzenie tego odcinka i nara.
Żegnamy się, tak, do widzenia.